Nie wiem, komu można podziękować za taki wspaniały wyścig. To był po prostu wyścig chyba nie tylko tego jednego sezonu. To był wyścig wielki dla Ferrari, fantastyczny za jego nieprawdopodobną taktykę. Szczęśliwy dla Vettela. Dziękuję. Nie wiem komu, proszę Państwa. Ten sezon był genialny, a jaki będzie następny, jeszcze fajniejszy. No to teraz jeszcze inne prezenty poza tym wyścigiem. dziesięć tysięcy dla Państwa do wygrania. Gadżety zespołu McLaren, który też ładnie dzisiaj jechał. Pech Hamiltona. Syntetyczne oleje Mobil One używane na torach Formuły jeden. I aby je zdobyć, to, to trzeba wziąć udział w konkursie i wysłać S M S na numer siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden. siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden i odpowiedzieć na pytanie, na ilu kontynentach odbyło się, odbyły się Grand Prix Formuły jeden w tym roku, znaczy w dwa tysiące dwunastym. trzy, pięć czy siedem. I na ilu kontynentach? Napiszmy trzy, pięć, a jak ktoś się uprze, to i siedem, proszę bardzo. Trzeba naprawdę... No dobrze, jeżeli ktoś może chciałby może kiedyś wystartować w takim wyścigu, to ma taką szansę. Otóż, proszę Państwa, każdy, kto marzy o kierowcy, o karierze kierowcy wyścigowego, może wejść na stronę kia lotos race kropka p l, bo właśnie poznaliśmy mistrza Formuły jeden. Już się powoli uspokajam. Już, bo to było nieprawdopodobne. Ale znamy również mistrza Kia Lotos Race. Zwycięzcą pierwszej edycji Kia Picanto został szesnastoletni Bartłomiej Mirecki i kłaniamy się serdecznie i dlatego, że trwają przygotowania i nabór do przyszłorocznej edycji e, tego właśnie wyścigu, to zapraszamy jeszcze raz. Strona Kia Lotos Race, pisane razem, kropka p l. Mam, mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą te emocje, ale e, tego takiego wyścigu nie pamiętam. Żebyście Państwo słyszeli, co się działo wtedy, kiedyśmy oglądali ten wyścig wszyscy razem, to były wybuchy entuzjazmu. Kto największy dzisiaj?
O, myślę, że mimo wszystko Vettel został mistrzem świata. W zasadzie z piekła wszedł, wszedł do nieba.
Farta miał, że go nie rozbili do końca, no.
Nie, no. No to dużo szczęścia, że go nie rozbili, ale też dużo, dużo mądrej jazdy, bo, bo musiał mimo wszystko przebić się z samego końca. W zasadzie nie wiadomo, o czym mówić, bo tyle tych sytuacji było, że...
No.
To jest niesamowity wyścig. Brawo dla Fernando Alonso, zrobił wszystko, co mógł.
Ale i dla Massy.
Brawo dla Felipe Massy, bo pojechał fantastyczny wyścig,
Krystian, no. Pięknie go asekurował, no.
Dla mnie było dzisiaj najlepsze.
inaczej niż Mark Webber, który dawno już chyba zapomniał, dla kogo jeździ.
Yy, no.
Natomiast e, myślę, że wszystkich krytyków, przynajmniej tych myślących, uciszył dziś Sebastian Vettel i pokazał, że, że to, że ma trzy tytuły mistrza świata, to nie jest przypadek i nie samochód sam się nie prowadzi.
Jest wielki, jest wielki. Młody.
No, wyścig był niesamowity, niesamowity, który mówi sam za siebie, bo e, mój faworyt wygrał, ale chyba e, takie miałem przeczucie właśnie, że na pierwszym okrążeniu coś się stanie i kiedy, kiedy e, Senna uderzył w Vettela, to myślałem, że no wybuchnę, bo po prostu naprawdę e, pchał się gdzie nie powinien, no po prostu.
Twój wygrał, faworyt. Chciał go, chciał udusić.
<clears throat> Ja scenę przedstawię. No i jeszcze ty powiedz, kto wielki był dla ciebie dzisiaj?
No, jak już on powiedział, e, Felipe Massa był super team player, on, on bardzo szybko jechał, e, ale też musimy powiedzieć, że Nico Hülkenberg też bardzo dobrze.
Pięk... Słusznie. Pamiętajmy o Hülkenbergu.
On troszkę nieszczęście miał, bo no, bolid się ruszył tył i, i wpadł na, na Hamiltona, więc może się zdarzyć przy takich warunkach, ale...
Dobra, czarna owca.
Czarna owca?
Webber?
Webber, Mark Webber, zdecydowanie, bo
Webber, bardzo.
Ale powiedzcie, dlaczego?
zawodnik, który reprezentuje mistrzowski team i tak naprawdę nic o nic nie jedzie w tym.
Dlaczego tak jechał?
Wystarczy zobaczyć start. Generalnie chyba Webber był skoncentrowany na tym, żeby blokować Vettela i, i puścił w zasadzie Massę.
Ale już wczoraj powiedział, zapytany, czy będzie pomagał Vettelowi, powiedział, będę jechał swoje.
Ale mógł mu chociaż, mógł mu chociaż nie przeszkadzać, mógł
No tak, ale...
No.
chociaż, mógł tak samo walczyć z Massą, jak i z Vettelem, a to Massa był bliższy wyprzedzenia go, wyprzedził go w końcu, a on blokował tylko i wyłącznie Vettela.
Dokładnie.
Proszę Państwa,
Natomiast jeszcze jedna rzecz. Witalij Pietrow dziś jest bohaterem.
strasznie ważne.
Caterham zdobył dziesiąte miejsce i cenny punkt, cenne pieniądze, które pozwolą przetrwać zespołowi. No i zobaczymy, jaka będzie przyszłość, ale też pojechał fantastycznie wyścig.
Ale Witalij musi zostać, bo przecież oni będą w Rosji jechać. Im potrzebny jest kierowca rosyjski przecież, co?
No i Kimi, no i Kimi jest trzeci. Kimi został trzeci, po w sumie dużym szczęściu.
No i Kimi, to szkoda, bo Hamilton miał kłopoty poważne.
Tak.
I pierwsze punkty, pierwsze punkty tak naprawdę od września dla Mercedesa zdobył żegnający się z Formuły jeden Michael Schumacher i to był piękny obrazek. Nowy, nowy stary mistrz i odchodzący mistrz. Gratulacje tuż po minięciu linii mety.
Słuchajcie, największy błąd, kto popełnił dzisiaj?
Myślę, że symboliczna sprawa.
Hülkenberg.
To był błąd, to nie wiem, czy
Bardzo był
No był, był błąd.
był błąd, był.
błąd, miał szansę wygrać wyścig. Hamilton go wyprzedził, ale później, no, moim zdaniem powinien poczekać nawet do tej prostej. Później do, do pierwszego zakrętu z takiej odległości no, było ciężko zahamować, a jechali na slickach, a był mokry tor.
Dobra, a najlepsza taktyka?
Najlepsza taktyka.
Red Bull chyba, Vettel.
Wydaje mi się, że Massa miał bardzo dobrą taktykę, ale Red Bull, no cóż, trochę się pomylili.
No, Red Bull się ratował cały czas.
Red Bull się pomylił, ale się uratował. A warto podkreślić, że Hülkenberg jechał naprawdę doskonały wyścig. Jeden błąd go wyeliminował tak naprawdę, ale czapki z głów.
Lepszy jest od Pereza?
Mimo, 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 że
Moim zdaniem
Lepszy, byłby lepszy od Pereza,
lepszy.
zdecydowanie lepszy.
Tak. Mimo, że go nie lubię, to tak.
lepszy byłby od Pereza w tym, tym teamie.
Jechał bardzo dobrze.
<clears throat> Czyli jedno, panowie, proszę państwa, za chwilę Polsat Sport Ekstra, ale wszystkim widzom Polsatu muszę powiedzieć jedno. Ciężko będzie wytrzymać, ciężko będzie wytrzymać przez te zimowe wieczory bez Formuły jeden. Byle to szybko zeszło. Zostańcie z nami w Polsacie Sport Ekstra. Pokażemy to wszystko jeszcze raz. Będzie co przeżywać.